Witam Was bardzo serdecznie, drodzy Państwo, na, na tej wystawie poplenerowej członków Konińskiego Klubu Fotograficznego Fajni Fotografowie, które, który działa przy Centrum Kultury i Sztuki w Koninie.
Fotografia już była bardzo, bardzo długo i no taka, nazwijmy to ludzka, w ludzkim wymiarze, a psy się zaczęły troszeczkę z mojego lenistwa, a troszeczkę dlatego, że pojawiły się u nas w domu dwa owczarki australijskie i, i ja mam studio też u siebie w domu. No i stwierdziłem, że mam takich fajnych modeli, troszeczkę łatwiej mi zaaranżować sesję, no bo nie muszę mieć makijażystki. No i tak, tak się, tak się zaczęło około pięć lat temu. No i do tej pory trwa, aczkolwiek no, próbuję różnych rzeczy, właśnie chociażby ten, ten nasz plener, te warsztaty pokazują, że, że tą fotografię psów taką w ujęciu tradycyjnym można fajnie łączyć właśnie z fotografią ludzi. Stąd pomysł na, no, na poprowadzenie właśnie takich warsztatów, gdzie mamy i psy, i, i modelkę. No i jeszcze dodatkowo w fajnym otoczeniu takim pałacowym, dworskim, fajnego ogrodu. Myślę, że, myślę, że to był strzał w dziesiątkę.
Na pewno te zdjęcia chociaż troszeczkę przybliżą Państwu to miejsce. I my tym razem pojechaliśmy kształcić swoje umiejętności, można powiedzieć, w zakresie portretów psich.
Tutaj mamy dwa owczarki szkockie, często mylone z owczarkami irlandzkimi, bo są bardzo do nich podobne, ale sporo mniejsze, choć też duże. No i mamy też border collie.